Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na przystanku sezonowym Dąbrowa Górnicza Pogoria. Dzisiaj sobie tutaj troszkę ponagrywamy. Wybrałem się na rower w okolicach kolejowej, znaczy równolegle do kolejowej linii numer jeden biegnie ścieżka rowerowa, także można korzystać, nagrywać pociągi i jeździć na rowerze. Bardzo przyjemne miejsce. Tutaj zaraz niedaleko za tym laskiem, za ośrodkami wczasowymi jest zbiornik Pogoria jeden. Z drugiej strony tego zbiornika biegnie linia sto osiemdziesiąt trzy przez tak zwane piekło, gdzie, gdzie czasami nagrywam pociągi bez druta. Także ciekawe miejsca. Wszędzie tutaj można dojechać rowerem. Także lato trzeba korzystać, spróbować co nieco zrzucić z siebie nadmiarowych kilogramów. No zobaczymy, jak to będzie w tym roku wyglądało, jeśli chodzi o pogodę. Ja mam nadzieję, że, że pogoda będzie rowerom i pociągom sprzyjać. Także serdecznie Państwa zapraszam na kanał. Do subskrybowania kanału zachęcam, już niewiele jest do tysiąca subskrypcji. Do komentowania, do lajkowania i podawania go dalej. Serdecznie zapraszam na film.